Witam wszystkich. Dziś będziemy piekli chleb. Chleb tutaj w głównym bohaterze, w sercu domu, w piecu chlebowym, opalanym drewnem sosnowym oraz drewnem olchowym. Piec budowany z kafli powojennych. Kafle dostałem od teścia. Główny budulec pieca. Gdybym ich nie miał, to pewnie pieca bym nie postawił, ale są i dobrze, że jest. Piec wygląda już, widzieliście w niejednym zdjęciu na moim profilu na Facebooku, który się nazywa Bochenek z Pieca. Piekę chleb od pół roku i bawię się różnymi rodzajami zakwasów. To jest zakwas. Ogólnie ja uważam, że nie istnieje dobry chleb bez zakwasu. Podstawą chleba jest zakwas. To jest akurat zakwas z mąki żytniej 2000. Tam mam zakwas, on jest trochę jaśniejszy, z mąki żytniej chlebowej 720. Chlebki takie z foremki też robię, to jest akurat pszenny chlebek z zakwasem właśnie żytnim. To jest chleb pszenno-żytni, również z dodatkiem zakwasu. To taki fajny, malutki chlebek, on jest pieczony w piekarniku. On jest receptury i smaku taki sam jak chleb wiejski, który piekę tutaj w piecu chlebowym. To jest to samo, tylko po prostu on jest pieczony w piekarniku, a chleb pszenno-żytni, wiejski, duży jest pieczony właśnie w tym piecu. Wyrasta w takich koszyczkach słomianych. To są starodawne koszyczki, które dostałem od wujka i służą mi jeszcze i na pewno jeszcze długo posłużą. Mam również wiklinowe. Są też takie nowoczesne, dostępne dzisiaj. Też się sprawdzają, też są dobre, też dobrze chleb w nich wyrasta. Zapraszam teraz Państwa na krótki filmik z procesu produkcji chleba, wiejskiego chleba, chleba pszenno-żytniego, pieczonego tutaj właśnie w piecu. Składników, jakich użyłem do produkcji tego chleba, są dostępne wszędzie, ale tak naprawdę ja korzystam tylko i wyłącznie z mąk chlebowych, mąki 720 żytniej i 750 pszennej. Te mąki kupuję na własny użytek, na własną potrzebę w pobliskim młynie. Tylko stamtąd biorę mąkę. Biorę mąkę, ponieważ jest to mąka bardzo dobrej jakości i chleb jest z niej smaczny, dobry, o czym się już przekonała niejedna osoba. Tak jak wspomniałem, mąkę używam pszenną i żytnią. Do tego chleba również dodaję zakwas, dodaję rozczyn oczywiście też drożdżowy.
I sól, cukier, olej. Nic więcej, same naturalne składniki, bez polepszaczy, bez zbędnych składników, które pogarszają moim zdaniem jakość i smak chleba.
Dobra.
Skończyliśmy piec chleb. Chleb wygląda tak, jak widzicie. Ładnie się upiekł. Nie nagrywaliśmy, jak wyciągam z pieca, bo myślę, że każdy wie, jak to się robi. Spody ładnie pukają, to znaczy, że chleb jest upieczony, tak jak powinien być. Powiem tak, czym bardziej chleb spękany, tym jest lepszy w smaku. Chleb wyrósł, jest ładny, wyrośnięty, duży, okrągły. Myślę, że ten chleb to jest niepowtarzalny smak. Takiego chleba i takiego smaku nie znajdziecie w żadnym sklepie, w żadnej innej miejscowości, bo to od początku do końca jest mój autorski przepis, moja receptura. Ile czego dodawałem, nie mogę powiedzieć. Zapraszam do degustacji. Zapraszam jeszcze raz na moją stronę na Facebooku, Bochenek z Pieca. Dziękuję wszystkim za pomoc w realizacji tego filmu, nagrania i zapraszam do spróbowania. Oto chleb, nasz codzienny chleb.